Siemano, z tej strony ja, Janek, a dziś mam nową serię Skyblock. Chwilkę sobie pograłem i mamy Skyblocka w Blockman Go. Z tego zrobimy serię. A i zapomniałem, czas na żebranie. To zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, dopóki nie zrobię dziesięciu przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Myśli, myślę, że subik jest zostawiony i łapeczka w górę. Uciszę to troszkę. No i kopiemy kobla. Widzimy się, jak trochę tego kobla pokopię. Dobra, to chyba sześć minut mi zajęło, a dopiero osiemnaście kobla mam. Wiecie? I chyba coś z tego porobię. Może... O, wiem, co chyba zrobię. Zrobię mob, gra-, mob grinder. Co wy na to? Żeby tu zrobić przejście do mob grindera. Że to będzie dobry pomysł. I tu będzie wysepka z mob grinderem. Co jest? O co im chodzi? Że ja nie biorę narkotyków. Mm, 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 mm. Muszę... Niech oni mi nie piszą. Dobra, pokopię z staczek i się widzimy. Łopany, łoludy! Znalazłem się w jakimś miejscu. To chyba na jakichś modach, że mogę tak wyjść sobie z Skyblocka i tu pokopać. No rzeczy na tego Skyblocka. To jest zarąbiste. Ja właśnie sobie kopię wungiel i żelazo. A tam jest strefa do bitwy dalej. To typ rozkopał. Tylko czy da się go zabić? Mam mieczyk. Dzięki. <laughs> Wy, ty, wy.
Życie. <laughs> Ukradłem mu rzeczy, które on kopał. Z trudem. Siąbę. Ale typ ma kilof. Ja bym chciał diaksy jakieś znaleźć. To jest niemożliwe w tych czasach. Ciszej tam! Bo chyba by was będzie słychać. Mówię to do mamy. Piasek? Co tu robi piasek? Dobra, widzimy się, jak trochę tego pokopię. Dealowałem z jakimś gościem i on mi dał, dał diaksowy kilof z jedną sztabkę złota. Oh my god! O M G! O M G! To się nie dzieje! Ale deal. I troszkę tego pokopałem. Wam powiem, że przykopię te-, tego obsa, co tu był. Sprawdźmy to. Czy to bedrock? Trzeba sprawdzić. Nie, bedrock. Widzimy się, jak tego dużo więcej pokopię. Dobra, też wcześniej zauważyłem, że jest taka, takie miejsce do bicia się z potworami. Myślę, że to powinny być potwory, ale yy, żadnego nie ma. O co tutaj chodzi? Powiecie mi to. Są lamusy. Hotu, hotu! Kto chce z łuku? Ty? Dajesz mi. Może refila sobie później zrobię. Wither! Czy wy widzicie to, co ja?
Oż ty w mordę. A w upie mam ten łuk. Musimy chyba lecieć. Już. Ktoś tu nawet z Ender Dragonem walczy. Spoko, ludy, ja wam pomogę. Aaaa! Help, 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 help. A, wykrakałem. Że będę miał wygraną. Wykrakałem. Lecę do wyspy. To widzimy się już w wyspie, jak coś tam porobię. Jestem już na mojej skyblockowej wyspie. Patrzcie, jak szybko teraz kopię kobla. Tylko spójrzcie. Dzisiaj to godzinę jedną kostkę kopałem. No żartuję, nie godzinę. Schowiem te niepotrzebne rzeczy. Kawałek mob grind. Mob! Albo mop. Mop. To jest mop. Dobra. I tu. Tu będą moby. Mopy. Tutaj potwory będą wlatywać. O, tutaj tak. To skopię. Żeby tu się dało chodzić. Ale mnie zacina. To jest normalnie walk. Walk, walk. To co się tu dzieje? Emocje jak na grzybobraniu z youtuberem. Oczywiście nie chodzi mi o mnie, tylko o Wojana. Bo było też grzybobranie. Emocje jak na grzybobraniu z Palionem albo Wojanem. Team Wojana atakuje tylko białego rana. Nie wiem się, jak coś podziałam może z tym mob grinderem. Bo nie chcę za długich filmów robić. Dobra, ja wam coś powiem. Skapłem się, że tu mob grindera nie będzie! To jest zła wiadomość! Niestety, bo potwory są tam na arenie. Kobla skopiem, żeby mieć piecyk. Bo ja pomyślałem, żeby się rozwijać dalej. Tylko co ja robię? Nubię się. Piecyk robić. No. No. No niestety, ale tu żelazko. Tutaj żelazo. Wjeżdżam z buta. Z buta wjeżdża moje żelazo. A ja idę powalczyć z youtuberami.
Ja już przesadzam. Biorę żarcie, byle jakie. No i pozdro, pozdro, pozdro. Cześć, skoro tak już jest, czemu nie mogę na drogę wziąć lawy? Dajcie. A! Zginąłem! Ja już zginąłem. Muszę sobie H P zrobić. To... Z tego się robi coś? Nie, nic się nie robi. To, to się powinno dać jeść. Mam przekipane, bo nie mam żarcia, a żarcia, a, a. Dobra, widzimy się, jak pozabijam trochę mobów. Wiecie. Dobra, pozabijałem trochę mobów. I myślę, że się zaskoczycie tym, co ja mam. Czy wy to ludzie widzicie? Aaaa! Tyle drewna, jeden klocek obsa. I cztery takie bloki. To jest hit. I mogę zaszaleć troszkę. I tu dać to. I odebrać. Wiecie, co teraz robię, ludzie? To jest przesada. Oczywiście, że wdzianko. A co innego miałabym dziś robić? Możesz być ciszej, mama? Bo, bo Minecraft świat podbija. Zrobię może żelazną motykę. I napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta seria Skyblock, czy nie. A ten, kto napisze komentarz tak, albo jak coś fajnego, ten dostanie serduszko. Serdeczne serduszko. I będą mi się chlebki robić. To nie myślicie, to beznadziejne miejsce, bo tu jest szkło. Ale spróbujemy. Może się uda? Może nie? To jest tak zwana improwizo... Farma z improwizowaniem.
Impro. Hmm. Hmm. Diaks. Ale diaksa sobie zostawię w spokoju. No dobra, chociaż coś odzyskaliśmy od graczy, bo tych mobów mało było, to poukradałem troszkę, po, to dealowałem z graczami. Myślę, że coś odzyskaliśmy fajnego. Coś zdobyliśmy. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa!